Cześć, w tym filmiku chciałbym Wam pokazać, jak zainstalować Minecraft Pocket Edition na Androida za darmo. Dlaczego za darmo? Dlatego za darmo, że na sklep Play kosztuje on aż 24 zł. Dla potwierdzenia tej wiadomości pokażę Wam, proszę, 24 zł. Więc jeżeli ktoś nie chce wydawać tych 24 zł na Minecraft Pocket Edition, może skorzystać z tego filmiku i pobrać go za darmo. Oczywiście ja do tego używam urządzenia z Androidem. Według mnie nie jest do tego jakiś specjalnie potrzebny komputer, dlatego że wszystko bardzo dobrze można wykonać za pomocą urządzenia z systemem Android. Oczywiście do zainstalowania Minecraft Pocket Edition potrzebny jest Android co najmniej 4.0 lub wyższy, większy, czyli tak jak 4.1, 2, 4.2.2, 4.3.2, jak i 4.4.2. Oczywiście pierwszy krok to wchodzimy na stronę androidpolska.pl. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Ja, jak widać, tutaj już jestem zalogowany. Jestem zalogowany dlatego, o, tutaj widać mój nick. Jestem zalogowany dlatego, że jak w ogóle chcecie coś pobierać z tej strony, to trzeba być zalogowanym, trzeba mieć konto i trzeba być zalogowanym na tej stronie. Więc ja już tu jestem zalogowany, żeby wam nie przedłużać czasu tego filmu. Coś mi się tutaj, kurczę, dobrze jest. Tutaj nie ma tylko Minecrafta, jest naprawdę bardzo, bardzo dużo świetnych gier. Wszystko jest za darmo, naprawdę bezpłatnie, wszyściusieńko. Oczywiście ja szukam tylko Minecrafta, więc wchodzę w wyszukiwarkę i będę wpisywał Minecraft. Oczywiście są tutaj fajne podpowiedzi, oczywiście wyskakuje nam taka podpowiedź wyszukiwanej frazy, na którą możemy kliknąć. Ja sobie oczywiście kliknąłem. Włączamy Minecraft i tak. Nie czytajcie tego opisu tutaj, ponieważ on jest preterminowany, on nie był aktualizowany to od dłuższego, naprawdę dłuższego czasu. To mówię wam, nie czytajcie go, bo nieprawidłowych rzeczy się dowiecie o tej aplikacji. Co dalej? Ja ten film nagrywam dosyć wcześnie, dlatego że Minecraft Pocket Edition na tą stronę został dodany przedwczoraj o godzinie 22:42, więc dosyć szybko się zebrałem i zacząłem nagrywać ten film. Dla was oczywiście.
Co dalej, co dalej? Niżej znajdziemy zielony przycisk pobierz. Oczywiście jak nie jesteście zalogowani, to po naciśnięciu tego przycisku nie wyskoczy wam coś takiego, tylko wyskoczy wam zaloguj się lub zarejestruj się, więc musicie być zalogowani. Oczywiście tutaj są różne wersje, takie jak 0.10.0, która jest najnowsza i do jej otworzenia potrzebujemy Androida co najmniej 4.0. Dalej jest nadal też to samo, tylko że to jest 10.0 w budowie wersji pierwszej, a to jest w budowie wersji drugiej, czyli że jest troszeczkę nowszy. Dalej oczywiście widzimy starsze, starsze wersje, aż w końcu dochodzimy do wersji na Androida 2 i 3, czyli Androida Gingerbread, przepraszam za pomyłkę, Gingerbread 2.3. Oczywiście te nowsze już musimy do ich otworzenia potrzebować Androida 4.0 co najmniej. Naciskamy oczywiście, według mnie najlepiej jest pobrać ze strony apkhosting.pl. Klikamy i wyskakuje nam to okienko. To już może zamknę, żeby nam tamto nie przeszkadzało. I tak, tutaj widać mój nick ponownie, dlatego że ta strona jest jakby powiązana z tamtą i jestem zalogowany tak jakby na dwóch stronach jednocześnie, tylko jak ktoś ma inną przeglądarkę niż Google Chrome, oczywiście na Google Chrome się najlepiej odtwarza, najlepiej się, według mnie, najlepiej się pobiera tego Androida. Jeżeli ktoś ma inną przeglądarkę, może mu oczywiście nie zalogować się tutaj, więc jak ktoś nie będzie tutaj zalogowany, to po prostu dajecie zaloguj i wpisujecie swój login i hasło ze strony androidpolska.pl. Oczywiście widzicie build 3 tutaj piszę, ale zobaczycie za chwilę, jak to wygląda. Oczywiście klikamy pobierz plik i tutaj za około 2-3 sekundy powinno mi się wyświetlić komunikat, tak chcę zachować tą aplikację. Tutaj jak widzicie mi się wszystko pobiera. To już sobie mogę wyłączyć. Wszystko sobie tutaj wyłączam. I właśnie, zanim sobie to zainstalujecie, zobaczcie sobie w ustawienia, bo w ustawieniach jest coś takiego jak za chwilę wam to znajdę i wam to pokażę. Tylko nie wiem, gdzie to dokładnie było, ale za chwilkę wam pokażę.
<laughs> Gdzie to jest? Jest, właśnie, jest to ustawienia, wchodzicie w ustawienia, potem wchodzicie w zabezpieczenia i jak jest coś takiego jak nieznane źródła, żeby instalować aplikacje z nieznanych źródeł, czyli innych niż Google Play, musicie to zafajkować, żebyście mogli instalować aplikacje z innej strony niż z innej, tak, z innej strony niż Google Play. Oczywiście to sobie wyłączę. I tutaj mam już to pobrane. Ja Wam też pokażę, możemy tutaj sobie wejść w pobrane pliki. Klikamy. Oczywiście z tego usuniętego panelu też możemy sobie kliknąć i klikamy instaluj. Wszystko mi się tutaj pięknie instaluje. Ok, aplikacja została zainstalowana, więc możemy nacisnąć gotowe, czyli nie uruchamiamy aplikacji od razu po jej zainstalowaniu, tylko przechodzimy do głównego menu i kontynuujemy pracę z urządzeniem. Tylko, przepraszam, nie tylko, tylko możemy jeszcze kliknąć otwórz, czy otwieramy bezpośrednio aplikację po zainstalowaniu. Sobie kliknę otwórz, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. I tak, tutaj piszę budowa druga tej aplikacji, a przy ściąganiu pisało budowa trzecia. To jest niestety pomyłka strony, nie wincie tej strony za to. Tutaj wyskakuje mi model mojego tabletu. Naprawdę pierwszy raz instaluję tą aplikację na tym urządzeniu, więc nie wiedziałem, że coś takiego mi tutaj wyskoczy. I tak, żebyście nie mieli wątpliwości, pokażę Wam, że to jest 100% oryginalna aplikacja i wejdę w sklep Play, wpiszę znowu Minecraft, wejdę i widzicie, przepraszam, tutaj kliknąłem źle, jest tutaj zaznaczone, że jest zainstalowane, czyli o, możemy odinstalować albo otworzyć aplikację. Ja sobie to wyłączę i to sobie to też, o kurczaczek, wyłączyłem nie to, co trzeba było. Ale dobrze, włączę jeszcze raz Minecraft. Jak ktoś jeszcze nie grał w Minecraft Pocket Edition na Androida, są różne, ja to wam teraz nie będę pokazywał, nie będę wam teraz to pokazywał, ale są różne rzeczy, są różne poradniki na YouTube, między innymi na temat tej gry. Więc dziękuję za oglądanie. Myślę, że ten poradnik Wam się przyda i bardzo wdzięczny bym był, jakbyście mi czasnęli lajka pod spodem. Lajka, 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 lajka. Nie wiem, czy mojego kciuka tutaj widać, ale chyba widać. Skomentowali, zasubskrybowali ten kanał. I to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i cześć!